Witam w tym materiale. Nowe A T H mojego portfela. Czym były spowodowane wzrosty na takich spółkach z mojego portfela jak A S M L oraz A M A T w ostatnim tygodniu? Dlaczego narracja wokół spółki Alphabet się zmieniła o sto osiemdziesiąt stopni? Jaki jest mój plan dotyczący pewnych zmian w portfelu do końca dwudziestego piątego roku? Więc zanim zacznę, jeszcze prośba do Was, żeby zostawić pod tym filmem łapkę w górę, ponieważ to bardzo wspiera rozwój tego kanału, no i również pomaga w tym, aby ten materiał miał szansę, żeby trafić do szerszego grona odbiorców. Więc wartość portfela na tą chwilę stanowi szesnaście tysięcy trzysta siedemdziesiąt siedem dolarów, co w przeliczeniu na złotówki przy obecnym kursie dolara daje nam niecałe sześćdziesiąt tysięcy złotych. Co prawda w ostatnich dwóch tygodniach były największe wzrosty w portfelu, przede wszystkim na takich spółkach jak Alphabet, czyli Google, A S M L oraz A M A T. Jak popatrzymy sobie na wynik portfela year to date, czyli od początku tego roku, to mamy wynik plus niecałe czternaście procent. Z racji tego, że na początku tego roku ten portfel był dwa procent na minusie. Ale ci, co oglądają mój kanał, wiedzą, jakich zmian dokonywałem przez ostatnie pół roku w tym portfelu. Naprawiałem pewne rzeczy w tym portfelu oraz własne błędy, które popełniłem jeszcze w pierwszym roku inwestowania. Między innymi takie błędy jak inwestowanie w spółki defensywne, a niektóre to nawet bardzo defensywne. Akurat wtedy, kiedy mamy hossę na sektorze półprzewodników, sztucznej inteligencji oraz w ogóle całego sektora technologii. Ale pewne błędy zauważyłem pod koniec tamtego roku i w tym roku na początku stwierdziłem, że planuję pewne zmiany. No i ci, co oglądali moje poprzednie filmiki jeszcze z marca, kwietnia, no to wiedzą, jaki miałem plan i który przede wszystkim zrealizowałem, tym samym naprawiając pewne swoje błędy, również poprawiłem strukturę portfela, zainwestowałem większość nowych środków oraz ze sprzedaży bardzo defensywnych podmiotów w sektor technologii, przede wszystkim w takie spółki jak Microsoft, Google. Również była zamiana defensywnej spółki sektora bankowego, spółki kanadyjskiej podczas spadków i te środki wtedy przeznaczyłem na zakup spółki J P Morgan Chase. Więc tak naprawdę te spadki tutaj w tym kwietniu, które były spowodowane cłami Donalda Trumpa, dały mi szansę na pewną restrukturyzację portfela. Tutaj u Was zaraz na ekranie wyskoczy screen z mojego portfela jeszcze z tamtych czasów i tak jak mówię, no portfel był bardzo specyficzny, więc na tych spadkach sprzedałem spółkę sektora bankowego, która się nazywała Sun Life Financial, przeznaczyłem środki na zakup J P Morgana, również dodałem nową spółkę do portfela i tak naprawdę wtedy to był największy gracz, czyli Microsoft. Wtedy zadanie, które sobie postawiłem, no to było doprowadzenie takich spółek jak J P Morgan oraz Microsoft do topowych pozycji w portfelu. Czasami robiłem tak, że wpłacałem trochę więcej i inwestowałem więcej w te akurat spółki, a trochę mniej w spółki już istniejące w portfelu, a czasami nie inwestowałem w spółki, które już miały pewną wagę w portfelu. Tym samym inwestując w nowe spółki, a w stare nie.
Również tutaj ogromną rolę odegrały wzrosty na tych spółkach. J P Morgan od tego czasu, czyli w pięć miesięcy, ma wynik plus trzydzieści jeden procent, a jeżeli popatrzymy od daty pierwszego zakupu, czyli od czwartego kwietnia, to mamy wynik plus niecałe pięćdziesiąt procent. Tak samo mamy na spółce Microsoft. Od mojej pierwszej transakcji na Microsoft tutaj wykres trochę niepoprawnie pokazuje, ponieważ cena to było trzysta sześćdziesiąt jeden dolar, więc to było mniej więcej tutaj. I od tego momentu również mamy wzrost o plus czterdzieści cztery procent. Wiadomo, że cel mam długoterminowy i dokonuję tutaj regularnych zakupów, więc tutaj ta stopa zwrotu również się uśrednia. No ale patrząc od tamtego czasu swoje zadanie wykonałem. Teraz za zadanie jest doprowadzenie kolejnych spółek w swoim portfelu do topowych pozycji, czyli mowa tutaj o A S M L, Google oraz Applied Materials, czyli A M A T. Szczególnie, że te spółki pojawiły się w moim portfelu w ostatnich dwóch miesiącach. Spółkę Google, czyli Alphabet, dodałem do portfela w lipcu, natomiast Applied Materials dodałem do portfela dwunastego sierpnia, A S M L Holding dwudziestego piątego sierpnia. Przede wszystkim dokonałem kupna tych spółek A S M L oraz A M A T ze środków, które uzyskałem po sprzedaży spółki Kraft Heinz. Tak naprawdę ta spółka była w moim portfelu od samego początku tego portfela, ale również od samego początku mówiłem, że tą spółkę dałem do portfela tylko pod poprawę wyników. Na początku mówiłem, że daję tej spółce rok, tak naprawdę minęło trochę więcej, bo minęło ponad rok i warunek tutaj był jasny. Jeżeli spółka nie poprawia swoich wyników, nawet nie mówię, że to by były jakieś wyniki kosmiczne finansowo, ponieważ spółka ma również swoje problemy, ale żeby coś pozytywnego zaczęło się dziać w tej spółce. Ja tego przez półtorej roku nie zobaczyłem. Kurs danej spółki dalej spada, sam model biznesu na tą chwilę nie ma żadnych pozytywnych znaków, więc tutaj dwudziestego piątego sierpnia sprzedałem wszystkie swoje akcje po dwadzieścia siedem dolarów i te środki przeznaczyłem na kupno spółki A S M L oraz częściowo A M A T. W sumie od tego momentu tutaj spółka spadła jeszcze o minus prawie pięć procent, natomiast wtedy kiedy A M A T wykręcił plus siedemnaście procent, a taka spółka jak A S M L plus dwadzieścia trzy procent. Więc to, co jeszcze mówiłem przy sprzedaży Kraft Heinza, że nie chcę, żeby tutaj był taki koszt alternatywny, czyli żebym trzymał spółkę do nie wiadomo kiedy, wtedy kiedy nie ma żadnego pozytywnego sygnału na poprawę tego biznesu. No i tak jak mówię, to by się wiązało z kosztem alternatywnym. Czyli w tym samym czasie mogę przeznaczyć te środki na naprawdę dobre, unikalne biznesy przede wszystkim, z ogromnym potencjałem rozwoju i w miarę przewidywanym biznesem. No a wracając jeszcze do tych spółek A S M L oraz A M A T, czym były spowodowane te wzrosty tutaj na tych spółkach? No to zaczynamy może od spółki A S M L. dziewiątego września A S M L ogłosiło inwestycję jeden przecinek trzy miliarda euro w startup Mistral A I. Przy tym stają się jego największym udziałowcem. To największa transakcja A I w Europie, która ma strategicznie wzmocnić rozwój A S M L. Zostanie zintegrowana w procesach oraz samej produkcji spółki A S M L, wspierając przy tym innowacje w litografii i technologiach półprzewodnikowych. Również w dużej mierze wzrost był spowodowany inwestycją Nvidia w spółkę Intel, ponieważ mamy trzech największych klientów A S M L-a i są to Taiwan Semiconductor, Samsung oraz Intel.
Więc taki pozytywny również news na spółce Intel spowodował wzrosty na samej spółce A S M L. Więc o ile jeszcze tutaj, jak wybierałem tą spółkę do portfela, czytałem, że dana spółka jest w besie, nie ma żadnych jakichś większych wzrostów na tej spółce. Co prawda, jak popatrzymy na ostatnie pięć lat, mamy plus sto pięćdziesiąt pięć procent. No i w sumie fajna taka besa, kiedy spółka wykręca plus sto pięćdziesiąt pięć procent. No a year to date, czyli od początku tego roku, wynik na spółce jeszcze przez te ostatnie wzrosty mamy plus trzydzieści cztery procent. Również bardzo dobrze podskoczyło nam tutaj Applied Materials, czyli spółka, która również korzysta na tym boomie w sektorze półprzewodników. No a sama spółka raportuje rosnący popyt na pamięci D RAM oraz H B M, które są kluczowe dla A I. W tym roku A M A D spodziewa się pięćdziesiąt procent wzrostu przychodów rok do roku z segmentu D RAM, a jej dział litografii osiągnął rekordowe wyniki, przekraczając jeden miliard kwartalnie. Pozytywnym tutaj takim newsem jest to, że na horyzoncie również widać takie trochę kolejne katalizatory, czyli przejście na tranzystory pionowe w latach dwa tysiące dwudziestym siódmym do dwa tysiące dwudziestego ósmego, które może zwiększyć udział A M A D w rynku. Równolegle tacy konkurenci jak Lam Research oraz samo A S M L umacniają swoje pozycje w segmentach E U V, czyli z angielskiego Extreme Ultraviolet Lithography, i technologii trzy D D RAM. Więc tutaj do momentu moich zakupów na spółce A M A D ta spółka, porównując do sektora półprzewodników, nie wykręcała jakichś dobrych wyników, ponieważ od początku tego roku, powiedzmy do tego sierpnia, spółka była na zero lub tam na plus jeden do dwa procent. Natomiast po tych ostatnich wzrostach spółka notuje plus siedemnaście procent od początku tego roku. Oczywiście pierwszy zakup no to po prostu klasyka. Zostaw łapkę w górę, jeżeli też kupujesz spółkę na samym początku, a ona potem notuje spadek o minus czternaście procent. No ale bardzo dobrze, że zawsze wchodzę w spółkę nie all in, a powolutku zaczynając od jednej akcji, więc tutaj uratowało mnie to, że kupiłem tylko jedną akcję wtedy po sto osiemdziesiąt osiem dolarów. Bo jakbym wtedy kupił all in, no to teraz byłbym na zero. Więc to również pokazuje, jeżeli nie jesteście pewni, ja wtedy nie byłem pewien, ponieważ A M A D również zaliczył takie trochę solidny wzrost do tego kwietnia, plus czterdzieści procent, no to zawsze warto stosować strategię D C A, czyli uśrednianie ceny przez regularne zakupy. Wracając jeszcze do mojego portfela oraz do samej struktury, no ale zanim jeszcze przejdę do tego, no to przypominam, że partnerem tego odcinka jest broker X T B, czyli broker, na którym zyskujesz dostęp do tysięcy instrumentów, w tym akcji, fundusze E T F z całego świata, w które zainwestujesz bez prowizji do kwoty stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. Również X T B oferuje rozwiązania takie jak plany inwestycyjne czy konta emerytalne I K E lub I K Z E, które przede wszystkim usprawnią Twoje inwestycje długoterminowe. Więc link do X T B dla Was zostawię pod filmem, a dodatkowo z kodem BUNKIER, który wpiszesz w trakcie rejestracji, otrzymasz za darmo kurs dla początkujących inwestorów. Więc mój portfel się prezentuje następująco. To, co już mówiłem, na pierwszych dwóch miejscach mamy Microsoft oraz J P Morgan, na trzecim miejscu jest Realty Income. Co do Realty Income, no to mam dalszy plan akumulowania akcji danej spółki, ale raczej to będą zakupy po jednej lub dwie akcji na miesiąc maksymalnie. Na czwartym miejscu jest spółka H P. Jest to jedyna spółka, do której jeszcze mam pewne wątpliwości w tym portfelu.
Ale nie do samej spółki jako tako w portfelu, tylko że do wagi, którą ma w tym portfelu. To jest całe dziesięć procent i dla mnie to jest zbyt duża waga jak na taki podmiot, biorąc pod uwagę risk-reward model, czyli ryzyko do potencjalnych zysków. Ten biznes nie jest stabilny, ma również swoje problemy w segmencie drukarek, ponieważ tam popyt spada. Jedynym takim segmentem danej spółki, na której może dobrze zarobić, no to jest A I, czyli wdrożenie sztucznej inteligencji do laptopów i również bardzo możliwe, że do drukarek. Więc przy tej spółce zawsze uważam, że dam jej szansę do pewnego momentu w tym portfelu, ale jedyne, co mnie martwi, no to pozycja danej spółki w tym portfelu oraz waga. To, co już mówiłem chyba w poprzednim filmie, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli by tutaj doszło do większych spadków na innych solidnych podmiotach, takich jak przykładowo Microsoft, J P Morgan, to samo A S M L, Google czy Applied Materials, więc gdyby doszło do spadków na tych spółkach, a zobaczyłbym, że H P stoi w tym samym miejscu cenowo, no to raczej wtedy bym się zdecydował, że sprzedam powiedzmy tam dziewięć lub dziesięć akcji, tym samym zmniejszając wagę tej spółki w tym portfelu i konwertując te środki na te inne solidne podmioty. No ale póki co na tej spółce mam na tą chwilę niecałe minus osiem procent, to już jest taki total, czyli podlicza wzrost lub spadek ceny akcji i dywidendy otrzymane. Potem idą po kolei dwa defensywne podmioty, takie jak Coca-Cola oraz W E C Energy Group. W E C Energy Group jest to spółka z sektora utilities. Według mnie to był bardzo udany typ, natomiast Coca-Cola odpowiada za taką trochę stabilność w tym portfelu. Na tą chwilę jest to plus pięć procent, ale tutaj to nie ma większego znaczenia. Jedyne, co mnie tutaj trochę martwi, no to sam rozwój tego biznesu jako tako, z perspektywy tylko i stricte biznesowej oraz wyników finansowych, chociaż wiemy, że to jest taka trochę stabilna raczej spółka. No i konkurencja również z spółką PepsiCo. Dawniej na naszym Telegramie, na którego również Was wszystkich serdecznie zapraszam, robimy takie porównanie produktów od spółki Coca-Cola i również od spółki PepsiCo. Więc u obu tych firm myślę, że znajdzie się ten czy inny klient. Więc myślę, że tutaj dla niektórych, którzy mają dylemat na temat, czy inwestować w Coca-Colę czy w PepsiCo, idealnym rozwiązaniem to by było, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, to nie jest porada ani rekomendacja inwestycyjna, to by było kupienie po prostu obu podmiotów i taki człowiek tak naprawdę miałby całkowity monopol na ten rynek. No ale dobra, wracając do mojego portfela, no to spółka jest na piątym miejscu, na szóstym W E C Energy Group. W E C Energy Group tutaj wykręca plus dwadzieścia trzy procent i potem idzie następująco A S M L plus dwadzieścia dwa procent, tak naprawdę w niecały miesiąc. S B A Communications jest to REIT, który również należy do sektora wież telekomunikacyjnych, minus siedem procent. Potem spółka Alphabet plus trzydzieści cztery procent, wzrost, który był przede wszystkim spowodowany tym, że Google nie było przymusu sprzedaży danej przeglądarki przez sąd, co się bardzo dobrze odbiło na kursie danej spółki. No i od pierwszego zakupu, którego dokonałem dziewiątego lipca, mamy tutaj wzrost o plus czterdzieści cztery procent.
Czyli to, co mnie zawsze akurat bawi przy takich spółkach trochę bardziej wzrostowych, że tutaj sentyment się zmienia co chwilę. Jak jeszcze nie mamy wyników sądu do, do sprawy sprzedaży danej przeglądarki, no to dziewięćdziesiąt procent osób mówiło, że dana spółka po prostu zanotuje spadki, sprzeda tego Chroma. Co niektórzy mówili, że celują w cenę za jedną akcję tam około stu dolarów, co było taką bzdurą totalną, że ta spółka nie korzysta na trendach A I, pomimo że mają swoje Gemini A I. No a najbardziej zabawne było to, kiedy ludzie niektórzy mówili, że ten biznes nie ma szans, pomimo że jest naprawdę dużo grafik w internecie lub po prostu można sobie wygooglować, na czym zarabia Google, i do tego mamy dużo filmików na YouTubie na ten temat. I niektórzy naprawdę myśleli, że sprzedaż Chroma spowoduje, że kurs danej spółki spadnie tam do okolicy stu dolarów, co tak naprawdę było taką konkretną, odklejoną bzdurą. No ale teraz sentyment się zmienia, teraz każdy krzyczy, że Google to the moon i nagle, że Alphabet to jest najlepsza spółka A I, więc taka zmiana sentymentu, szczególnie na takich spółkach, zawsze mnie bawi. Jedyne, co jeszcze tutaj mówiłem, nawet pisałem na naszym czacie w Telegramie, że nawet ci, co nie mają pewności, czy tam spółka będzie zmuszona do sprzedaży Chroma, czy nie, można zrobić zawsze tak, czyli strategią D C A, jak przykładowo ja zrobiłem w ten sposób. Również nie miałem pewności, czy Google sprzeda tego Chroma, czy nie, chociaż dla mnie to nie miało większego znaczenia. Czyli dokonałem zakupu raz, potem dokonałem zakupu dwa jeszcze przed tym sądem i nawet pomimo tego, że teraz jest A T H na tej spółce, to i tak uważam, że ten biznes jest bardzo atrakcyjny i ma ogromny potencjał. No dobra, potem idą w kolejności takie spółki jak Public Storage, czyli jest to REIT, i Applied Materials. Akurat co do tych trzech spółek, czyli Google, Applied Materials oraz A S M L, to zadanie, to co mówiłem na samym początku, mam podobne jak jeszcze w kwietniu, czyli doprowadzenie tych spółek do topowych pozycji w portfelu, czyli do top piątki, czy tam do top sześciu spółek. No i spółka A M A T, czyli Applied Materials, w ten miesiąc generuje plus dwanaście procent. Potem idą spółki z polskiego rynku, czyli X T B, tutaj Orlen, L P P oraz Digital Network i Dino. No ale tutaj jeszcze mamy jedną spółkę z U S A, czyli jest to Innovative Industrial Properties, czyli REIT, który się zajmuje wynajmem nieruchomości pod kanabis. To, co zawsze mówiłem i powtarzam za każdym razem, jest to bardzo ryzykowny sektor, sama spółka jest ryzykowna, ale to wszystko brałem pod uwagę, kiedy dokonywałem pierwszego zakupu. Jeszcze dobrze, że wyczekałem spadek ceny, bo jakbym wszedł tutaj na samej górce powyżej stu dwudziestu czy tam stu trzydziestu dolarów, no to wtedy pozdro z uśrednianiem ceny, szczególnie na tak ryzykownym podmiocie. No ale sama spółka już tutaj powoli zaczyna odbijać. Ja tutaj przyjąłem taką strategię, że robię zakupy tylko i wyłącznie raz na kwartał, kiedy są większe spadki. Nawet jak tutaj bardzo dobrze widać na tym wykresie, kiedy tutaj były większe spadki w kwietniu, dokonałem zakupu jeden przecinek trzy akcji i tutaj, kiedy były spadki ósmego sierpnia, jeden przecinek dwa akcji. Co przez chwilę tutaj było minus chyba piętnaście procent, ale tak jak mówię, spółka tak troszeczkę nam tutaj odbija. No i na tą chwilę total profit jest minus tylko cztery procent.
No a sam wynik portfela od początku tego roku, porównując do benchmarku S and P pięćset, no to wyprzedza dany indeks na plus zero przecinek siedemnaście procent. Porównanie do tego indeksu nie ma większego znaczenia na tą chwilę. Takie trochę konkretne porównania to zawsze się robi po dłuższym okresie, nawet nie po dwóch latach czy tam roku czasu, a po co najmniej pięciu lub tam dziesięciu latach. Takie pierwsze porównania konkretne. Szczególnie, że na początku tego roku aż do kwietnia miałem takie trochę niezłe zawirowania w tym portfelu oraz pewne zmiany. Również dużo osób mnie pytało, z jakiej aplikacji lub strony korzystam do trackowania swojego portfela oraz w ogóle inwestycji. No to korzystam ze Snowball Analytics, czyli tutaj macie wszystkie Wam potrzebne zakładki, zaczynając od struktury portfela, pewnych wiadomości dotyczących spółek w Waszym portfelu. Mamy kalkulator osiągnięcia celu, zarówno jak i na wartość portfela, tak i dywidendowy, pewne metryki, raporty, kalendarz dywidend oraz wiele innych przydatnych narzędzi. Ta aplikacja lub strona jest całkowicie darmowa, jeżeli macie do dziesięciu pozycji w waszym portfelu. Dla tych, co mają więcej, no to można sobie potestować po moim linku dwa tygodnie za darmo, czyli pakiet premium. No jeżeli wam się spodoba, no to teraz właśnie wjechała promka, czyli minus trzydzieści procent na wszystkie plany. A przypominam, jeżeli jeszcze kupicie sobie jakiś plan z tą zniżką minus trzydzieści procent, to dodatkowo dostaniecie minus dziesięć procent zniżki, jeżeli wykorzystacie mój promo kod. Czyli z tym kodem de facto wyjdzie Wam trochę większa zniżka aniż trzydzieści procent, bo to wszystko trwa do dwudziestego czwartego września, więc serdecznie zapraszam, link zostawię oczywiście pod filmem. No ale teraz sama struktura portfela mi się bardzo podoba. To co mówiłem, jedyne co, no to ta spółka H P tutaj jeszcze mi tak trochę przeszkadza, ta waga w tym portfelu, no ale zobaczymy. Teraz przyjąłem strategię, że po prostu nie kupuję daną spółkę co miesiąc, tym samym kupując inne podmioty, dla przykładu nawet S M L, S B A, Alphabet, Public Storage czy tam Applied Materials, chociaż wolę te spółki z sektora raczej I T na tą chwilę. No i tym samym trochę zmniejszam udział danej spółki w tym portfelu. Podział po sektorach również wygląda następująco. Na pierwszym miejscu mamy sektor I T, trzydzieści trzy procent od danego portfela. Na drugim miejscu Real Estate, czyli REIT-y, dwadzieścia cztery procent, cztery spółki, Realty Income, S B A Communications, Public Storage oraz Innovative Industrial. Na trzecim miejscu mamy Financials, czyli J P Morgan oraz X T B. Na czwartym Consumer Staples, Coca-Cola oraz Dino. Na piątym Utilities, na szóstym Communication Services, czyli Google oraz Digital Network. No a potem następująco Energy, czyli Orlen oraz Consumer Discretionary, czyli spółka L P P. Docelowo tutaj jeszcze zmierzam, żeby powiększyć udział sektora I T w tym portfelu. Tutaj waga minimalnie się zmieni w stronę sektora I T. Mam cel, aby ten sektor zajmował od czterdziestu do pięćdziesięciu procent w danym portfelu. Co tak naprawdę, jeżeli bierzemy pod uwagę również spółkę Google, to myślę, że tutaj jest około trzydziestu ośmiu do trzydziestu dziewięciu procent, więc idealnie chcę doprowadzić, żeby te cztery spółki plus Google zajmowały około pięćdziesiąt procent w moim portfelu. No a wiadomo, jedną czwartą to bym trzymał nawet w rejtach, no i pozostałe dwadzieścia procent na tą resztę sektorów. Jeszcze na sam koniec zapraszam Was na stronę bunkier inwestora kropka p l. Tutaj mamy materiały dla początkujących i nie tylko. Mamy taki kompletny przewodnik start dla początkujących, w którym jest opisane krok po kroku, od czego można zacząć w inwestycjach. Również zakładki Encyklopedii Inwestora z podziałem na artykuły, z rozliczeniem dywidend oraz jak analizować akcje, przede wszystkim statementy, income statement, balance sheet oraz cash flow statement. Mamy również tutaj narzędzia inwestora, z czego ja przede wszystkim korzystam na co dzień. Również mamy kalkulator dochodu z dywidend i kalendarz inwestora. Kalendarz inwestora aktualizuje co tydzień w sobotę lub niedzielę, więc kiedy ten filmik już będzie na YouTubie, no to również ten kalendarz inwestora zostanie zaktualizowany na następny tydzień. No i również mamy zakładkę Mój profil, taka trochę nawigacyjna, oraz mamy tutaj link do naszego Discorda oraz Telegrama. I co nowego dodałem do tej zakładki? No to statystyki społeczności, czyli ankiety, którą robię na naszym Telegramie, ale teraz również mamy na stronie, czyli statystyki naszej społeczności z trzeciego kwartału dwudziestego piątego roku, czyli jakie mamy zarobki uczestników, mediana plus średnia, wartość portfela i procent przychodu przeznaczany na inwestycje. Więc dla tych, co korzystają z tej strony, teraz ankieta jest pod tymi statystykami, więc wielka prośba do Was, tych, co korzysta z tej strony, bo już mamy prawie że sto osób zarejestrowanych na tej stronie, żeby sobie tutaj przeklikać, czyli ile zarabiacie, ile wynosi wartość Waszego portfela i jaki procent od przychodu przeznaczacie na inwestycje. Te ankiety są całkowicie anonimowe, no i na początku następnego kwartału, czyli na początku października, wjadą tutaj nowe statystyki. No i również zapraszam Was na naszego Telegrama, w którym publikuję akurat aktualne wiadomości ze świata finansów oraz inwestycji. Do tego mamy tam czat i również na naszego Discorda. Więc to by było na tyle w tym materiale. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, jak wygląda sytuacja w Waszych portfelach we wrześniu. No a tych, co jeszcze nie subskrybują, no to zapraszam do pozostania ze mną na dłużej. Więc życzę Wam dużo sukcesów, zysków, udanego tygodnia i do usłyszenia w następnym materiale.